Zadanie, na którym poległo dużo osób na egzaminie ósmoklasisty.
Czytamy. Oskar jest o 6 lat starszy od swoich braci bliźniaków. Obecnie Oskar i jego dwaj bracia mają razem 42 lata. A więc jest dwóch bliźniaków i wiemy, że bliźniacy mają tyle samo lat. A więc jeden bliźniak ma x lat. Natomiast Oskar jest o 6 lat starszy od swoich braci bliźniaków. Czyli Oskar ma tyle lat co bliźniacy, tylko o 6 więcej, czyli dodajemy 6. A więc teraz robimy sobie równanie. Oskar, czyli x dodać 6, jego dwaj bracia, czyli dodać 2 razy x, ponieważ jest dwóch braci, równa się 42 lata, czyli 42. No i teraz x na lewo, czyli mamy x dodać 2x, czyli 3x, równa się 42 odjąć 6, jest to oczywiście 36. No i teraz całość dzielimy sobie na 3, żeby wyliczyć x, czyli x równa się 36 podzielić na 3, jest to 12. I teraz pytanie, ile lat ma obecnie każdy z bliźniaków? Powiedzieliśmy sobie, że bliźniacy mają x lat, a wyliczyliśmy, że x równa się 12, czyli poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D, 12.